No to gdzie jesteśmy, Maciejku?
Proszę pana, kawał drogi w Nadarzynie.
Po co?
U ptaka na wystawie motocykli.
Źle to zabrzmiało. W centrum, w centrum ptaka.
W centrum ptaka, na motocyklach.
Zobaczymy, co nas zaskoczy motocyklowo.
Podobno Chińczyki tylko.
No podobno nie jest najlepiej, więc idziemy sprawdzić.
Ale te Chińczyki są fajne. Zobaczysz.
Się okaże. Na razie.
Na razie.
Zontes, a po niemiecku Zontes.
Mimo że to nie jest konkurent B M W, to całkiem dobrze się tutaj prezentuje w pojemnościach sto dwadzieścia pięć i trzysta.
A dodatkowo niewiarygodnie wyposażone elektronicznie. Mają prawie wszystko.
Panie Lucku, niech pan obejrzy fajny elektryczny pojazd.
Tak jest, panie Macieku. Ja już te wszystkie tutaj Zero oraz tamte Super Soco obejrzałem, bo tam jeszcze jest druga marka elektryczna.
Zatem biegnę.
Pan zobaczy, bo tam nawet skuter jest obrędowany marką Ducati.
To biegnę.
Maciek poleciał zobaczyć elektryczne Ducati, a ja jestem w Zero. Zero, czyli Zero, to najbardziej znana amerykańska marka motocykli elektrycznych i rozwijająca się naprawdę w niezłym tempie. Z tych wszystkich motocykli, które tutaj były pokazane, najbardziej wpadł mi do oka ten właśnie Zero, terenowa wersja i myślę, że to ma największy sens.
Jeżeli chodzi o sens tej terenowej elektryki, to na pewno do tego sensu należy to, że jest bardzo ekologicznie, to znaczy nic nie warczy i nie smrodzi. Dzięki temu możemy go porównać w lesie z rowerem. Ale ja z kolei nigdy nie byłem zwolennikiem motocykli terenowych, ale bardzo chętnie bym pojeździł takim miejskim elektrykiem.
A ja bardzo niechętnie bym pojeździł tym Harley'em.
Pójdę dalej, bo ta linia customów to nie moja bajka, to mnie nie interesuje, idę dalej.
Natomiast fajna jest linia tej motocyklistki.
Skupiłbym się bardziej na dziale custom i tutaj, o ile te motocyklistki dosiadały rzeczywiście nietrafionych motocykli, to tam obok było całkiem sympatycznie.
Co tam, y, czy tak bardzo tutaj zanęciło, żebyś się zatrzymał i spojrzał na coś innego niż Harley?
Za, zanęcił mnie motocykl przeuroczy, który mnie poprawił, że to nie jest cafe racer, tylko bober, zrobiony na starym rosyjskim Dnieprze.
Tak. Tak, bo to jest, to są bobry z Naddniepru.
Było też sporo motocykli ciekawych, niekoniecznie dla nas, ale na pewno wymagały bardzo dużo pracy customerów. Za to wśród nich znalazł się taki jeden rodzynek pod tytułem Harley, który był scramblerem na kołach od ciągnika. Wyglądał intrygująco.
Mnie tam bardziej intrygował Kapitan Ameryka, czyli Harley Petera Fondy z filmu Easy Rider.
Za to na mnie duże wrażenie zrobił ten Harley w formie pługa.
Ciągnie się do Włoszczyzny.
Ciągnie mnie bardzo, bo nawet y, przed zakupem Scramblera swojego Ducata myślałem o tym motocyklu, czyli Benelli Leoncino pięćset y, Trail.
Benelli zwróciło moją uwagę swoim fajnym, niepowtarzalnym designem oraz niezłym wyposażeniem, wagą i oryginalnością.
Jeżeli chodzi o przykuwanie uwagi przez firmę Benelli, to w moim przypadku udało im się to zrobić modelem Sei, czyli sześciocylindrowym.
Ale to było, Maciek, w latach siedemdziesiątych, a teraz Benelli dzięki chińskim inwestycjom buduje całkiem fajną flotę motocykli za bardzo rozsądną cenę. Na przykład hitem sprzedażowym we Włoszech, ale i myślę w całej Europie, w Polsce też jest T R K pięćset. Bardzo zgrabny, mały adventure.
A ja bym życzył temu pięknemu Junakowi, żeby on był właśnie hitem sprzedaży. Pamiętam swojego Junaka trzysta pięćdziesiąt, to było dzieło, a to jest małe sto dwadzieścia pięć, ale również piękne.
Ja wolałbym, żeby to się stało z tym Junakiem, bo ten jest bardzo interesujący. Nie dość, że zaprojektowany we Włoszech, to przy okazji ma jeszcze bardzo nowoczesny silnik chłodzony cieczą i piętnaście koni przy stu dwudziestu pięciu pojemności.
Kolego, czy zdajesz sobie sprawę z tego, że to jest polskie dzieło ten motor?
Słucham pana. Yy, nie zdawałem sobie sprawy. To bardzo ładnie zrobione.
Na F X R-ze Polacy zrobili takiego customa.
A, czyli to jest ten... Zaraz, co to znaczy?
Co, co to jest F X, czy co to jest F X R? To jest jakiś model?
F X D R model.
A, i to jest customowa
Tak, po, polska produkcja.
zabawa. No, ładnie, ładnie, ciekawie.
Dali radę.
Bardzo dobrze zrobione.
Nieźle.
Bardzo dobrze, nie chciałbym go, ale fajnie wygląda, no. Załóżmy, dla kogoś, kto takie lu-, lubi ciągnąć tyłek po ziemi, to, to super, no.
A ja bym chciał, w moim stylu.
Jak ktoś ma krótkie nogi, to będzie zadowolony.
Gdyby ktokolwiek kazał mi wybrać jakiś pojazd z brandu Triumph, to wybrałbym tego Bobbera. Piękny tysiąc dwieście w dwóch cylindrach. I w sumie bardzo chętnie zasiadłbym na takiej kanapie, która kryje amortyzator od tylnego koła. Tuż obok przedziwny trzycylindrowy Rocket. Ogromne trzy cylindry, ale wzdłużnie. To ma być taka brytyjska konkurencja dla amerykańskich power cruiserów.
I dla Ducati z serii Diavel. Mnie osobiście urzekł ten Triumph Trident sześćset pięćdziesiąt, bo nie jest to waga ciężka. Motocykl prosty, lekki, mały, zgrabny, poręczny, na pewno cudowny do jazdy. No, mógłbym się nad nim zastanowić, gdyby była wersja Scrambler oczywiście. Flagowymi sprzętami Triumpha jest rodzina Speed i Street Triple, ale mnie jednak najbardziej interesują mniejsze rumaki, choćby ten y, Tiger Sport oparty na Tridencie. Szkoda tylko, że nie ma wersji bardziej uterenowionej, ten jest wyłącznie asfaltowy.
A to, Herman, jest motocykl specjalnie dla Ciebie, ponieważ Ty jesteś maniakiem scramblerów.
To prawda, jest bardzo uroczy, ale trochę za ciężki. A tutaj mamy brytyjskiego najeźdźcę, który chce zdetronizować B M W ze swoim małym G S-em. I myślę, że mu się to może udać.
A tu mamy kolejny motocykl brytyjski, ale indyjski, Royal Enfield, który okazuje się, że tam został i tam jest ciągle produkowany.
Ta marka przeżywa teraz swój renesans dzięki powrotowi do neoklasyków.
No faktycznie, coraz więcej ludzi ma ciśnienie na takie klasyczne motocykle.
Bardzo ciekawym przykładem takiego neoklasycznego adventure'a jest Himalayan.
Prawie twój Scrambler.
No prawie, ale to jest na S S chyba i naprawdę jest to bardzo dobrze zrobiona maszyna. Chciałbym tego dosiąść, spróbować jak lata i jeździ w błocie, piachu, żwirze.
Ale wy... nie wiem jak jeździ, ale wygląda mistrzowsko.
Wygląda bardzo dobrze, aż szkoda go yy, zabrudzić.
Brudzić.
Muszę się poprawić, bazą tego motocykla jest raczej Monster tysiąc sto.
Historia tego motocykla jest bardzo ciekawa. Ojciec z synem, w zasadzie no jedna rodzina. I to stało od dziewięćdziesiątego piątego roku w ciepłym, suchym garażu. No, udało się to wyczaić, przywieźć. Niestety nie było małego briefu, tylko był duży i trzeba było zarejestrować na zabytek. Ale to ma swoje plusy i minusy.
A, ale swoje lata ma i tak.
No ma, siedemdziesiąty piąty.
No to piękna pierwsza tysiączka.
No. Pierwsza tysiączka, pierwsza dostawa do Europy, bo to yy, siedem pięć to oni dopiero wypuścili na, na, na rynek.
Na jednej wystawie można było spotkać taką klasyczną Z sześćset pięćdziesiąt Kawasaki oraz jej współczesną interpretację.
Dwa koła z przodu to mnie dziwi.
Maciejku, ja ci to wytłumaczę. Jest blokada tutaj, która działa od siedmiu <laughs> kilometrów na godzinę.
Czego?
Włą- można włączyć ręcznie blokadę kół z przodu, żeby tam się, żeby się nie bujał, żeby się nie przewrócił na postoju.
Żeby się nie bujało.
Na świecie w klimatach skuterowych kultowa była Vespa, czyli osa. Tak jak w Polsce osa, czyli <laughs> skuter.
Można było też spotkać ekipę Dust, czyli naszą dakarową grupę Marka Dąbrowskiego, który prowadzi swojego syna w Dakarze, najmłodszego uczestnika Dakaru z Polski, czyli Konrada.
I dzięki swoim konotacjom z K T M-em Marek przygotowuje i handluje K T M-ami w Polsce. A to jest powiew przyszłości, motocykle elektryczne.
Być może będziemy musieli niedługo zapomnieć o pomruczku spalinowego silniczka.